Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi w ostatnich dniach wzrosła liczba ofiar śmiertelnych koronawirusa na Podkarpaciu. Zakończyła się przebudowa oddziału chirurgicznego w jasielskim szpitalu. Muzeum Rzemiosła w Krośnie zostało ponownie otwarte dla zwiedzających. W ostatnich dniach wzrosła liczba ofiar śmiertelnych koronawirusa na Podkarpaciu. W niedzielę i poniedziałek w łańcuckim szpitalu zmarły 3 kolejne osoby chore na COVID-19. To 91-letnia kobieta z powiatu kolbuszowskiego, 88-letni mężczyzna z powiatu tarnobrzeskiego oraz 68-letni mężczyzna z powiatu stalowowolskiego. Od początku epidemii na Podkarpaciu potwierdzono 374 przypadki zakażenia koronawirusem. Zmarło 34 chorych, wyzdrowiało 301 osób. Dotychczas w laboratorium Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Rzeszowie przebadano ponad 15 tysięcy próbek. Zakończyła się przebudowa oddziału chirurgii ogólnej i onkologicznej w jasielskim szpitalu. Inwestycja kosztowała ponad 5 milionów złotych. W ubiegłym roku wyremontowana i oddana do użytku została tzw. część żeńska. Teraz zakończono pracę w części męskiej.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, ponieważ zakończyła się kompleksowa renowacja, kompleksowy remont oddziału chirurgii ogólnej i onkologicznej, który zaczęliśmy w tamtym roku. Oddział w chwili obecnej posiada 35 łóżek, jest naprawdę wspaniale wyposażony na miarę XXI wieku. Każdy z pokoi dla pacjentów ma osobny węzeł sanitarny. Naprawdę bardzo wysoki standard i wreszcie cieszymy się, że pacjenci głównie z naszego powiatu jasielskiego będą przebywać naprawdę w bardzo komfortowych warunkach. Również nam będzie się pracować zdecydowanie przyjemniej.
W sumie to prawie 700 metrów, ponad 700 metrów kwadratowych powierzchni. Sama ta część, na której się obecnie znajdujemy, to jest 500 metrów kwadratowych, łącznie z przeróbkami na poddaszu szpitala. Praktycznie zostały tutaj w trakcie remontu gołe ściany i tak byśmy mieli do czynienia ze stanem surowym, zamkniętym, także wszystkie instalacje, powierzchnie, wylewki, tynki, wykładziny, wszystko jest nowe, w nowoczesnym stylu, nowoczesny system ogrzewania i schładzania oddziału, nowoczesny system przyzywowy, instalacji gazów medycznych, monitoringu pacjentów, także można powiedzieć, że w budynku z końca lat 60. mamy kolejny oddział, kolejny dział szpitala, praktycznie nowy.
Przebudowa oddziału chirurgicznego w większości finansowana była z budżetu powiatu jasielskiego.
Środki na ten cel przeznaczyliśmy z budżetu powiatu jasielskiego w kwocie ponad 5 milionów 100 tysięcy złotych. Inwestycja trwała od 2018 roku do Dzisiaj do maja 2020 roku.
W sumie w ciągu ostatnich 3 lat powiat jasielski przeznaczył na dotację dla szpitala specjalistycznego w Jaśle kwotę ponad 20 milionów złotych. Trzy kolejne karetki trafiły do podkarpackich stacji pogotowia ratunkowego. Pierwsze dwa nowoczesne ambulanse transportowe dostarczone zostały na początku maja. Teraz dotarły trzy kolejne. Samochody kupione zostały dzięki wsparciu unijnych funduszy. Będą służyć w stacjach pogotowia w Rzeszowie, Przemyślu, Krośnie, Sanoku i Mielcu.
One są dedykowane do transportów sanitarnych oraz do przewożenia materiałów biologicznych oraz do wymazów, do wsparcia naszego taboru.
W Krośnie mamy zespoły wymazowe, zespoły transportu covidowskiego, które są specjalnie przekazane do tego. I oczywiście każda taka karetka jest dodatkiem, ponieważ karetka transportowa musi mieć oddzielony dwa przedziały. Przedział, który jest skażony z tyłu i te karetki spełniają te warunki, ponieważ mają specjalny taki oddzielony przedział i medyczny, i dla kierowcy, który niekoniecznie musi być cały zabezpieczony w przypadku wymazowego zespołu.
Umowa na zakup karetek została podpisana w kwietniu. Każdy z samochodów kosztował ponad 150 tysięcy złotych. Środki na ich zakup pochodziły z budżetu Unii Europejskiej.
Udało nam się stosunkowo sprawnie zakupić te kolejne pojazdy, tak jak dzisiaj widzimy. Za chwilę w czerwcu będą dalsze dostawy też, które zamkną już pakiet zakupów dla pogotowia, dla wojewódzkich stacji pogotowia ratunkowego. No to ważne, aby ci, którzy pracują na pierwszej linii, pracowali z dobrym sprzętem, z dobrą ochroną, żeby byli bezpieczni.
Pod koniec czerwca na Podkarpacie ma trafić 10 ambulansów sanitarnych. Muzeum Rzemiosła w Krośnie zostało ponownie otwarte dla zwiedzających. Czynna jest także piwnica pod cieniami. Wcześniej otwarty został punkt informacji kulturalno-turystycznej. Od kilku dni korzystać można również z usług pracowni renowatorskiej mieszczącej się w budynku głównym muzeum.
Do naszej pracowni w sumie można przynieść każdy mebel. Szczególnie zajmujemy się właśnie drewnem i metalem, konserwacją metalu, czyli różnymi starymi narzędziami i drewno, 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 przede wszystkim drewno. Dla nas na przykład takim fajnym było wykonanie konserwacji apteki do muzeum w Bóbrce Łukasiewicza. Mieliśmy też izbę muzealną. Ponad 80 eksponatów przekonserwowaliśmy.
Pracownia renowatorska funkcjonuje od 30 lat. Początkowo zajmowano się tam tylko renowacją eksponatów muzealnych. Z czasem zaczęto świadczyć także usługi związane z odnawianiem przedmiotów na zlecenie osób prywatnych oraz innych instytucji.
Teraz ostatnio mieliśmy bardzo fajne biurko, które zleciło nam do odnowienia muzeum w Dukli. No niestety nie mamy tego biurka, żeby wam już dzisiaj go pokazać, bo akuratnie go zabrali.
Tutaj mamy też rzeczy, które zleciła nam pani, odnowienie krzeseł.
Jest bardzo dużo osób, zresztą myślę, że jesteśmy w takim trendzie teraz zero waste, każdy zaczyna doceniać te stare rzeczy i to, że można im nadać drugie życie bądź przywrócić je do pierwotnego stanu. A muszę przyznać, że robimy tu czasem takie bardzo głębokie renowacje, czyli zdarza się, że ktoś przyniesie nam stół, który nie ma nogi i tutaj panowie są w stanie, jeśli to możliwe, bo nie zawsze to jest możliwe, ale znaleźć odpowiednie drewno, taką nogę dorobić. Właściwie stół, który nadawałby się do kompletnego wyrzucenia, może dalej służyć.
Dodatkowo w pracowni powstają meble okolicznościowe, drewniane zegary oraz inne gadżety. Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka w Krośnie ponownie otwarta dla czytelników. Od poniedziałku po ponad dwumiesięcznej przerwie w placówce można znowu wypożyczyć i oddawać książki.
Zainteresowanie dzisiaj było bardzo duże. Cieszymy się, że czytelnicy się za nami stęsknili. Bardzo dużo osób zarówno przychodziło zwrócić wypożyczone książki, jak i też wypożyczyć nowe. Cieszymy się również, że nasi czytelnicy są odpowiedzialnymi społecznie osobami i jednak te zamówienia książek robią zdalnie przez naszą stronę internetową i w większości przychodzą po prostu po odbiór już wcześniej zamówionych pozycji.
W związku z pandemią wprowadzone zostały nowe procedury bezpieczeństwa korzystania z biblioteki.
Specjalnie dla czytelników wyznaczyliśmy dwie ścieżki, czystą i brudną. Ścieżka brudna kieruje do punktu zwrotu, gdzie książki zostają przyjęte przez nauczyciela bibliotekarza, a następnie przekazane na kwarantannę. Natomiast ścieżka czysta wiedzie do wypożyczalni, gdzie czytelnik może wypożyczyć nowe pozycje, z których może skorzystać.
Do końca czerwca nie będą naliczane kary za przetrzymywanie książek.
Przez cały okres pandemii książki były prolongowane i w tej chwili są książki prolongowane do 30 czerwca. Także spokojnie można te książki podać do nas, zwrócić, a te, które potrzebne są jeszcze czytelnikowi, będą do końca czerwca prolongowane.
Biblioteka zachęca także do zdalnego wypożyczania książek z dostawą do domu. Koszty dostawy ponosi placówka.